Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Rynków na wakacjach. Dawajcie znać, jak tam Wam mijają wakacje, gdzie jesteście w tym momencie, jak wypoczywacie i co dzisiaj będziecie robić. Czy to taniec w Ciechocinku w, w pensjonacie, czy może gdzieś tam chodzicie dzisiaj na górę, a może wylegowujecie się na plaży. Dawajcie znać, na jeziorko dzisiaj rowerek i tak dalej, dawajcie znać. A dzisiaj zrobimy taki fajny odcinek testowy, taki format wykorzystamy od innych youtuberów, takich dla nastolatków. Jest tak, taki format Overwatch, czyli będziemy przeglądać wpisy z grupy na Facebooku. Robił to dawny znajomy Gimper ze poprzedniego mojego życia YouTube'owego i dzisiaj właśnie Albert będzie przeglądał posty z grupy na Facebooku Inwestowanie długoterminowe na G P W. To jest właśnie grupa Long Terma. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do dołączenia i tutaj będziemy komentować takie wpisy. Co o tym sądzisz? Jesteś gotowy?
O tak, tak, super. Zapraszamy do przyłączenia się do grupy w ogóle przy okazji.
Tak, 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 jak najbardziej. Patryk tutaj pisze, Patryk Waligura. Co sądzicie o, o J S W na longa? Perspektywa wzrostu na sto w okolicy roku półtorej. Co sądzisz?
No właśnie J S W to jest ten problem, że fundamenty przemawiają za wzrostami, no bo jednak węgiel koksujący, on tam już flirtuje prawie z dwustoma dolarami. Na początku roku było to sto dziesięć, więc rentowność wydobycia produkcji koksu jak najbardziej rośnie. Gdyby to była spółka prywatna, to by była petarda, tak? To pewnie by dwieście do trzystu procent wyżej była, natomiast polityka niestety tutaj miesza, związki zawodowe już, ja nie liczę, który prezes rządzi tą spółką w ostatnich latach. Po prostu no szkoda, szkoda niewykorzystanej szansy, bo też jest ryzyko strajku, bo tam są jakieś przepychanki ciągle o płace, o, o zamykanie jakichś nierentownych kopalń, także tutaj fundamenty tak, a polityka i cała otoczka niestety hamuje przynajmniej te wzrosty. Natomiast no, hossa surowcowa trwa, drukuje się pieniądze na, na potęgę, a świat się rozwija. Ten przemysł stalowy też się bardzo mocno rozwija, także będzie potrzeba koksu dużo. Także uważam, że no pomimo tej polityki, no to będzie się wspinał ten kurs na coraz wyższe poziomy, ale mówię, no, no szkoda, bo gdyby to był całkowicie prywatny podmiot, to byłby kilka pięter wyżej.
No tak, jest to zawsze to ryzyko mm, polityczne właśnie w spółkach Skarbu Państwa. Cena do wartości księgowej zero przecinek pięćdziesiąt cztery, tam jest, wiesz, po prostu duży kapitał do, do, wzię-, do wzięcia jedną akcją, no ale to właśnie, to jest ten, to jest ten, ten, ten zakład o to, że wszystko będzie w porządku w spółkach Jacka Sasina, który powie, że Idziemy do przodu, spółki Skarbu Państwa niesamowicie tutaj działają, a potem <laughs> po takim wpisie czy wystąpieniu publicznym ceny lecą i to jest najlepszy antywskaźnik.
Mhm.
Jeden z, konkuruje ze mną o najlepszy antywskaźnik, pan Jacek Sasin. Jak ja mówię, <laughs> że będzie deflacja, to jest rosnąca inflacja. Dobra. <laughs>
Może jakiś fundusz pod, podpatrzy ciebie, wiesz, i będzie grał short, jak ty wejdziesz na przykład.
Pewnie, że tak. Ludzie, ludzie się proszą mnie teraz, żebym zashortował bitcoina. Proszą mnie, postaw tego shorta na bitcoinie, bo chcą, żeby cena poszła do góry. Więc dobra, jedziemy dalej z kolejnym tutaj, kolejnym tutaj wpisem na, na grupie. Zjedźmy. Kamil G R. Co polecacie na jeden dwa lata? Co proponujecie? Czemu lepiej się, czemu lepiej się przyjrzeć? Mam już P K O Bank Polski w dobrej cenie i P K O S A. Jakie inne typy? Coś, co nie jest w miarę podatne na spekulacje. Kamil.
Widziałem, widziałem ten wpis Kamila i
O, nawet go pisałeś. Tu jest twoja odpowiedź.
tak, nawet tutaj napisałem, że warto teraz mieć trochę gotówki, z tego co pamiętam, tak?
Mhm, tak. Teraz warto jest moim zdaniem, warto mieć troszkę gotówki w odwodzie.
Mhm, tak, w odwodzie. Tak, także na dwa lata to, to też warto mieć tą gotówkę, żeby nie być zapakowanym teraz gdzieś tam blisko szczytu przed korektą w akcję po uszy, bo to może nadejść w każdej chwili, jak taki letni deszcz, jak taka burza, prawda, taka zwała. Natomiast jeżeli już odpowiadając stricte na pytanie, no to ja podtrzymuję zdanie o takich solidnych spółkach dywidendowych. Warto mieć właśnie przynajmniej na początek, jak tutaj Kamil pyta o spółki niepodatne na spekulacje, no to P Z U, G P W, Budimex jest dobrym, dobrym pomysłem. Uważam, że C D Projekt będzie odbudowywał się też w kolejnych latach, właśnie te, te, te dwa lata, o które Kamil pyta, to pewnie tam gdzieś doczłapie pewnie w te okolice poprzednich poziomów sprzed załamania cyberpunkowego. No ja na to liczę, tak? Nie, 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 nie wiadomo, czy tak będzie, ale jest to taki podmiot płynny, duży, zawsze można z niego uciec, prawda? Także tak bym, tak bym powiedział.
No, mamy tutaj właśnie głosowanie e, użytkowników. Zadałeś pytanie piątego lipca, która spółka da najwięcej zarobić na polskiej giełdzie w ciągu kolejnych trzech miesięcy, to proszę dodawać samodzielnie kandydatów.
Mm.
Dodał Rafał Makowski, Asbis. Co to jest za spółka ten Asbis? Tak dużo osób zagłosowało za Asbisem.
To jest dystrybutor I T, wiesz, i teraz bardzo korzystają na tej, wiesz, na, na, na tym online, że każdy chce być online, wiesz, ale też i, no wiadomo, rewolucja technologiczna, ludzie mają kasę na wymianę sprzętu, chcą mieć lepsze laptopy, lepszy sprzęt, także to na, na tym bazują, ale też dolar się osłabił. Teraz wraca, prawda, na trzy dziewięć. Zniknąłeś, Maćku, na moment, ale okej.
Nie, jestem, jestem, jestem.
Mówię o dolarze, że to są, to są podmioty właśnie dystrybutorzy I T, które zyskują, jak dolar jest słabszy. Czyli jak on tam spadł na trzy sześćdziesiąt, to w ogóle bonanza, prawda, bo taniej, taniej kupują Te, ten sprzęt, prawda? Komputery są tańsze, nie wiem, monitory, mikrofony, słuchawki i tak dalej, to wszystko jest tańsze, jak jest dolar słaby, jak jest drogi, jest to droższe, prawda? I wtedy te ceny idą w górę, więc mm, marże są lepsze dla dystrybutorów I T, jak jest dolar tańszy i tak było, i tak było przez ostatni rok, że ten dolar po prostu się fajnie osłabił, a przy tym też duży popyt ze strony ludzi, którzy po prostu chcieli mieć lepszy sprzęt w domu, może stwierdzili, że właśnie no, muszę mieć dobrego laptopa w domu, dobrą kamerkę internetową do live'ów, do, do, do Zooma i tak dalej, prawda? Także ciśnienie, popyt był ogromny, no a dolar też się osłabił, więc podwójny.
Mhm.
Natomiast ja przestrzegam przed inwestowaniem na podstawie takich plebiscytów, bo wiesz, jeżeli wygrał Asbis i to któryś raz z rzędu, chyba trzy czy cztery miesiące zadałem takie samo pytanie, też był w czołówce, nie, nie pamiętam, czy był na pierwszym miejscu i akurat korekta się zaczęła, więc jeżeli jakaś spółka wygrywa taki konkurs, taką ankietę w internecie, to znaczy, że ludzie są już zapakowani, prawda, że tak w cudzysłowie ta ulica właśnie już jest tam zaangażowana i nie ma komu dokupić potem wyżej, prawda?
Mhm.
No bo jeżeli głosujesz na jakąś spółkę, no to chcesz jej trochę pomóc psychologicznie, tak? Jakby jesteś zapakowany w Asbis, głosujesz na Asbis, że to jest super spółka, żeby zachęcić innych, tak? Ale inni są już zachęceni, no bo też na nią głosują, tak? Oczywiście nie wszyscy są w Asbisie, no bo ja nie jestem na przykład, tak? Może na korekcie wejdę, ale w momencie, kiedy ten konkurs był prowadzony, to był tam szczyt chyba tego Asbisu i potem nastąpiła korekta, więc trzeba uważać. No wcześniej też C D Projekt był ulubieńcem, tak? Nawet po tej zwale, zwale po Cyberpunku, no i niestety obniżał się dalej, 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 prawda? Jak spółka nie jest popularna, jak już ten kurz opadnie i mało ludzi w nią wierzy, to jest dobry moment dopiero do inwestycji moim zdaniem, bo wtedy wchodzi się na małym ryzyku, że nie ma tych leszczy, prawda, <laughs> tak zwanych, którzy będą uciekać, którzy będą sprzedawali po każdej cenie. Także przestrzegam. Ja traktuję te, te plebiscyty jako taką ciekawostkę i podchodzę kontrariańsko właśnie paradoksalnie do nich.
Dobra. Właśnie, kolejne, kolejne tutaj pytanko. Skąd ta hossa na Agro Ukraina, pyta się, pyta się Marcin Malinowski. Skąd, skąd przez O N w ogóle to jest to krwa, krwawią mi oczy teraz po prostu.
Skąd, tak? Może to Ukrainie w ogóle. Tak. Skoro nagania na, na ukraińskie, znaczy nie, no żartuję, że nagania, ale no generalnie fundamentalnie tam się wszystko zgadza, no przecież te surowce rolne idą w górę jak szalone, więc to fundamenty tylko, prawda, i, i ta duża, duża część inflacji to jest żywność przecież, prawda, w, w naszym kraju szczególnie, bo w koszyku tej żywności jest dużo i odczuwalna inflacja też jest wyższa w Polsce, no bo my jako społeczeństwo dużo wydajemy kasy właśnie na żywność. Znaczy jest to duże obciążenie w budżecie Polaków, no nie zarabiamy tak dużo jak Niemcy czy Amerykanie i w stosunku do zarobków ta żywność ma duży udział, więc Jak najbardziej <clears throat> tutaj jest podstawa do, do wzrostów na, na ukraińskich, natomiast tam jest ryzyko polityczne, no wiadomo, że jest wojna z Rosją w, we, wschod-, we wschodniej Ukrainie, nie wiadomo co, co będzie dalej, także tutaj zawsze jakiś tam ostrzegawczy, ostrzegawczy jest wskaźnik ten, ten polityczny, prawda? Tutaj też bym przestrzegał przed dużym zaangażowaniem.
Tak, tak, tak. Kolejne pytanko tutaj. Cześć wszystkim, Daniel Kowalczyk pyta, czy ktoś z Was inwestuje, inwestował w Remak? Co myślicie o tej spółce? Cena do zysku cztery, a na przykład Energoinstalu cena do zysku dziewięć przecinek dwa. Zastanawiam się, skąd taka różnica w wycenie? Jakieś trupy w szafie, trzymanie celowo kursu, kontraktów dużo, gotówka w kasie, ale wyceniana poniżej średniej w budowlance. Jak ktoś ma jakieś przemyślenia, to fajnie, aby się podzielił. Z góry dzięki. No i jakieś masz przemyślenia? Podziel się.
Szczerze to nie znam podmiotu i jeżeli nie znam się, nie analizowałem, to nawet nie chcę wprowadzać w błąd, dlatego też nie odpisałem tam internaucie, członkowi grupy, ale zawsze się znajdzie wśród tych dwudziestu sześciu tysięcy ponad już inwestorów, zawsze się ktoś znajdzie, kto analizował, kto jest być może blisko zarządu, kto pomoże. Także ja nie muszę być alfą i omegą, z tego, z tego się bardzo cieszę, że jest tam dwadzieścia sześć tysięcy ludzi. Ktoś zawsze będzie pomocny i odpowie na pytanie.
No tak, no bo Marcin napisał, że po prostu mało popularna spółka i tyle, bo fundamentalnie spółka ok. Ciążyć może to, że kiedyś ludzie zapakowali się w spółkę po wyższym kursie i teraz po każdym wzroście następuje dystrybucja, żeby wyjść na swoje albo na niskiej stracie, nie?
Mhm.
No. Więc tak właśnie często jest, to są takie, wiesz, mikrospółki, niska płynność też jest duże ryzyko, nie? Że, że właśnie ktoś wysypia akcje i ciężko też o wzrost tutaj, kiedy jest mało popularna spółka i mały popyt na, na dany papier.
Ale to jest też szansa z kolei, bo jeżeli jest cicho, no to biznes lubi ciszę, tak? Kupić i spokojnie czekać właśnie na te swoje pięć minut i wtedy ta spółka, nie wiem, za parę miesięcy, może dopiero za rok, ale odpali, tak? Jeżeli jest wartościowa, jeżeli faktycznie warto zainwestować po rzetelnej analizie, tak? Najlepiej po odbyciu rozmowy z zarządem, jeżeli jest okazja na walne się przejechać, czy jakąś konferencję wynikową obejrzeć, czy nawet się pofatygować samodzielnie do siedziby, tak? Prezesi są otwarci. Ja tak zauważyłem, to nie jest jakiś wielki problem się umówić. Oczywiście nie od razu, ale w przeciągu miesiąca, dwóch na spotkanie, zobaczyć zakład produkcyjny, porozmawiać, czy, czy tam w przypadku budowlanej spółki, no to gdzieś jakieś, na jakimś placu budowy może się spotkać, tak? <laughs> Zobaczyć, jak wyglądają postępy.
Jasne. Pewnie, że tak. Ja, ja tutaj, ja odpowiedziałem też, zobacz, ja też odpowiedziałem jeden dzień wcześniej, dwa dni temu. Czy w Polsce funkcjonuje jakiś broker umożliwiający błyskawiczny handel opcjami, klik w aplikacji z ofertą na rynek U S A, no to Saxo, ja korzystam z Saxo, jeśli chodzi o tutaj e, opcje. Takie coś znalazłem na, znalazłem na internetach. Paulo Miguel de Sousa. A pan Aladyn powiedział, bessę możemy uznać za zakończoną. Chylę mu czoła, coś w tym chyba jest, czy nie? Myli się? Dajcie znać w komentarzach, jak to youtubery mówią.
Dodam od siebie, że w ubiegłym tygodniu ktoś też zassał pięćset tysięcy akcji po sześć i pół złotówki w pakietówce, więc wyżej niż ostatni lokalny szczyt. Tutaj B B I Development. Autorstwa Aladyna analiza.
Tak, Aladdin w ogóle jest członkiem zespołu Long Term. On wykonuje analizy na życzenie, akurat też na TradingView ma swoje konto i tam też robi kawał dobrej roboty dla społeczności, ale <laughs> jest, jest członkiem naszego zespołu Long Term też na portalu long term kropka p l.
Mhm. Wow, ale spadek.
Jak ktoś ma subskrypcję Long Term, to może poprosić w dziale analiza techniczna na życzenie właśnie Aladyna albo Łukasza Popławskiego o wykonanie analizy jakiegokolwiek aktywa. Może być, może być Bitcoin, może być Dogecoin, może być platyna, srebro, złoto, może być C D Projekt. No, co, cokolwiek byście sobie życzyli, to oni to robią na życzenie właśnie razem z Łukaszem.
Fajne. No dobra, bo jest, jest, jestem ciekaw, bo zobacz, trzynaście lat bessy na jednym papierze, na B B I Development.
No. Coś niesamowitego, prawda?
Ale, ale wycena tutaj była, to końcówka hossy tej pokoleniowej, co mój ojciec tam dużo stracił na tym.
Tak, tak.
No to, no to, no to tam, no racja, sto siedemdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt parę złotych za, za papier. Ciekawe, czy są jeszcze osoby, które to trzymają, jak sądzisz? Czy ten papier już tak odpuszczony?
Wiesz co, ktoś, ktoś związany z zarządem, wiesz, są tacy, takie osoby wierzące bardzo w spółki niektóre i oni, oni sobie to zostawią, co by się nie działo, tak? Tak jak powiedzmy, nie wiem, ja bardzo długo trzymałem Elektrim, tak?
Mhm.
No w końcu się wycofałem, ale też wiele, wiele lat się upierałem, no tam na podbitce wyszedłem, prawda? Natomiast są takie osoby pewnie, ale naj, naj, tak jak mówię, najczęściej są to jacyś wcześniej inwestorzy, którzy paradoksalnie nie muszą być wcale na stracie, bo oni tam brali po grosze jakieś, prawda, w pierwszych rundach, założyciele. No i cóż, i trzymają, tak?
Mhm.
Natomiast no może jest to odrodzenie, właśnie takie wielka rezurekcja tego papieru. Budimex wrócił jako lider, prawda, budowlanki. On jest już sporo powyżej tych, w ogóle dawno przebił te szczyty z dwa tysiące siódmego, z dwa tysiące dwunastego szczyty też przebił, jest nieustanna hossa, ale były też takie przypadki właśnie spółek z problemami, tak, jak Mostostal Zabrze między innymi, który też dał mi dużo zarobić na tej hossie właśnie budowlanej dwa tysiące trzy dwa tysiące siedem, no potem stracił chyba dziewięćdziesiąt procent wartości, coś koło tego, także trzeba bardzo uważać na takie modne spółki mniejsze danej hossy, prawda, bo ci liderzy sobie dadzą radę. Ci liderzy sobie jakoś tam dadzą radę, bo oni zasysają kapitał ludzki, też kapitał ten, ten realny i, i lepiej tych liderów się trzymać, natomiast mniejsze spółki, które chciały coś zadziałać w danej branży, no niestety przez trzynaście lat mogą być w bessie, jak tu pokazałeś.
Nieźle, co? trzynaście lat w bessie. No i to zobaczymy, bo to wiesz, bo to może być, to, to nie, nie jest koniec, to nie, nie musi być, wiesz, rozpoczęcie nowego trendu, nie?
Zmyłka.
To więc, no właśnie.
Nie musi być. No.
Tutaj mamy kolejne pytanie od Arkadiusza Brzościka. Co sądzicie o spółce Klabater? Mamy tutaj w sierpniu premierę American Circus, pod koniec roku premiera Moonshiners. Obecnie kurs na minimach, można zagrać pod cyrk, ale obroty są mizerne, więc ciężko coś dobrać. Ja wiszę na pięć dwadzieścia pięć i czekam. Cyrk furory nie zrobi, ale Moonshiners może. Ariel Adach odpisał.
Tak, ja znam akurat spółkę, Klabater jest w segmencie tym bliskim bardzo mojej osobie w game devie.
Mhm.
Jest to nie tyle producent gier komputerowych, co wydawca bardziej. Oni wydali jedną grę, ten Crossroad Inn, która nawet była takim umiarkowanym sukcesem. Oczywiście rozczarowała, ale biznesowo super, tak? Tam dobija do stu tysięcy sztuk sprzedanych, więc w sumie nieźle. Natomiast oni bazują na innych studiach i wydają gry innych studiów. Także tutaj też można, można pod to grać, że jest zdywersyfikowana produkcja. Ten Amazing Circus też chyba furory nie zrobi, bo to jest karcianka. Ja się spodziewałem jakiejś takiej <coughs> bardziej przygodówki, może symulacji cyrku, zarządzania, a to karcianka, więc no jest to nisza, prawda?
Symulacji, symulacji cyrkowca?
No jeżeli się zrobi super karciankę, która może konkurować z Hearthstone'em, no to chapeau bas, tak? No ale to się, to się nie udało nawet C D P-owi, C D Projektowi z Gwintem, także raczej bym był tutaj sceptykiem. Natomiast w długim horyzoncie czasu jest dobrze zarządzana przez byłych pracowników C D Projektu, właśnie z działu marketingu, Michał Gębicki, także jest nisko wyceniana, bo jest wyceniana poniżej pięćdziesięciu milionów, z tego co pamiętam, tam jakieś czterdzieści, czterdzieści parę, nie chcę skłamać, ale no, z tej ligi takich tanich y, polskich spółek game devowych, więc można rozważyć, ale oczywiście za niewielki kapitał, tak? I zrobić samodzielną analizę, bo to nie jest rekomendacja, ja przypominam.
Mhm.
To, że ja się wypowiadam lepiej czy gorzej o danej spółce, to tylko są moje prywatne opinie, to też trzeba bardzo mocno zaakcentować, szczególnie dla...
Ja mam, ja mam, ja mam spekulacyjnie Klabater kupiony, kupujcie, kupuję. <laughs> Ale tak właśnie, właśnie pod, pod to, pod to właśnie zauważyłem, że jest właśnie niski wolumen e, i no i zobaczymy, zobaczymy, dobra.
Mhm.
Bo, bo bardzo jest negatywny sentyment, nudna i tak dalej, cicho, e, więc e, z, taki spekulacyjny tam kapitał właśnie niski wrzuciłem, bo też jest niska płynność, więc trzeba uważać, żeby właśnie nie bujać kursem, nie?
Tak.
No i mamy to, co my tu mamy? Kolejne pytanko, moi drodzy, od Adama Kubaczyka. Dobrze czytam? Adam Kubaczyk. Mennica Skarbowa podniosła dywidendę z sześciu do dziewięciu i pół złotego, co przy obecnym kursie daje prawie dziesięć procent zysku. Czy podniesienie dywidendy może świadczyć o bardzo dobrych wynikach za drugi kwartał? Z trzydziestego czerwca na przykład taki, taki post. Sądzisz, że podniesienie dywidendy to świadczy o dobrych wynikach?
No uważam, że tak, że właśnie to, co wspominałem też w poprzednim, jednym z poprzednich odcinków, że dywidenda jest dla mnie bardzo ważna, istotna, bo to świadczy o tym, że jest ta dyscyplina kosztowa to raz, ale że jest ten realny cash, no bo skoro ogłosili wręcz dywidendową politykę, że będą teraz regularnie wypłacać Do czego też zachęcałem zarząd i prezesa Żołędowskiego jak najbardziej.
Mhm.
Tego mi brakowało w ogóle we wszystkich takich kryteriach moich oceny spółki, więc jak najbardziej to zwiększa atrakcyjność tego papieru, uważam. I jak najbardziej te, te zyski powinny być dobre, no bo złoto stało się modne. Sieć kantorów już liczy bodajże nawet dwanaście placówek, oni się bardzo rozwinęli. Czyli gdyby nie było tego popytu, to by nie otwierali nowych. Ja tutaj liczę na, na udaną inwestycję, jeżeli ktoś by chciał się pokusić, bo jest tania spółka. Oceniając to pod względem wskaźników tych najprostszych C Z, grubo poniżej dziesięciu, tam jest jakieś takie pięć, siedem, tak oscyluje chyba C Z, zdaje się, w każdym razie poniżej dziesięciu, C W K też atrakcyjnie, więc ona jest tania fundamentalnie.
Mhm.
Tutaj widzę, że stop stocka dane, no właśnie, poniżej dziesięciu, tak, poniżej dziesięciu, także uważam,
Tak. <laughs> Idealnie trafiłeś poniżej dziesięciu.
no tak, ale wiesz, zakładając dobre wyniki w kolejnych okresach, to nawet zejdzie niżej, tak, to nie pamiętałem idealnie z głowy, ale tak.
<laughs> Widzieliście to. Mhm. No jest kapitalizacja sto siedem milionów.
<clears throat> Tak, no to nie jest jeszcze drogo jak na podmiot, który potrafi dwadzieścia, myślę, że ma potencjał, żeby, żeby te dwadzieścia milionów zarabiać rocznie, tak, spokojnie.
Mhm, mhm.
Także
No dobra, to nieźle, to nawet, no wiesz, ja jestem zaangażowany relacyjnie, z Jacek Jakubiuk jest sprzedawcą i członkiem tej Mennicy Skarbowej od, od, od wielu lat. Ja jestem też poniekąd prawdopodobnie twórcą tego sprzedaży, bo w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym, jak się poznałem z Jackiem, to tych materiałów nagraliśmy mnóstwo. No i to gdzieś ten, ta świadomość Mennicy Skarbowej tam wzrosła. Ja w ogóle wtedy nie myślałem o tym, żeby kupować na tym New Connectie ten papier, nie? Żeby kupować Mennicę Skarbową. W ogóle, wiesz, to jest, to jest proces, no proces, to wchodzę dopiero tak naprawdę, to jest, co to jest dwa lata tak naprawdę na rynkach kapitałowych, nie?
powinieneś, no.
Jak ty jesteś już ile tam, z dwadzieścia lat?
dwadzieścia jeden, no dwadzieścia jeden lat.
No, no to, no to, no to, to jest ta perspektywa, nie? To jest właśnie ta perspektywa.
A wciąż się uczę, wciąż się uczę, wiesz, wciąż popełniam błędy i one też są cennymi lekcjami, także tak myślę, że już dochodzę do takiej perfekcji powoli, tak, powoli jeszcze kilka lat i będę miał podejście Buffetta, tak. <laughs>
No, to, to jak w pokerze, pokerzyści, wiesz, to jest non-stop praca, non-stop praca na, na kartach, statystykach, praca na, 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 na rozdaniach, non-stop praca i ten poziom po prostu gry pokera poszedł niesamowicie przez ostatnie piętnaście lat do góry i tak samo poziom spekulacji gry, inwestowania poszedł też niesamowicie do góry, wiesz, na, na rynkach.
Walka z samym sobą.
Wszystkiego dobrego.
Zgadza się.
Albert, to dzisiaj wszystko w tym odcinku. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do dołączenia do grupy Inwestowanie Długoterminowe na G P W na Facebooku. Albert będzie takie Overwatche chyba robił częściej, będzie odpowiadał właśnie w formie wideo na Wasze tutaj tematy, pytania. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, link jest w opisie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Rynków na wakacjach.
Z inwestorskim pozdrowieniem.
Cześć!
Government Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało kliknij!